A jaki był dla Ciebie ten 2025? Bo wiemy, że dla wielu był to rok trudny.
Różny, <laughs> bardzo różny. Mam wrażenie, że w tym roku byłam taka najbardziej zdyscyplinowana. I nie wiem, czy to dobrze, czy źle. <laughs> Miało to wpływ na różne aspekty mojego życia, ale no z takich dobrych to jak się zawzięłam, że zacznę biegać, tak zaczęłam biegać. No, niektóre rzeczy były cięższe w tym roku, ale ogólnie ogólnie chyba na plus bym powiedziała.
A jakieś postanowienia masz już na przyszły rok?
Właśnie nie mam takich konkretnych. To jest chyba pierwszy rok, kiedy nie spisałam sobie jeszcze takich konkretnych postanowień. Mam w głowie takie ogólne, typu, że chciałabym podróżować jeszcze, chciałabym wrócić do Afryki. Na pewno, bo byłam ostatnio w Kenii, było przepięknie. Zakochałam się totalnie w safari, w tych zwierzakach i w tym klimacie ogólnie. No, na pewno chciałabym biegać dłużej i szybciej, <laughs> więc może jakiś półmaraton, bo myślę, że maratonu jeszcze nie dam rady. Nie wiem, być zdrową i szczęśliwą.
A jeśli chodzi o miejsce zamieszkania, to przyszły rok to dalej Londyn?
Tak, jeszcze Londyn przez cały następny rok, bo Kacper 2 lata ma studiów, wyprowadziliśmy się we wrześniu, więc jeszcze nie do tego września, a jeszcze przyszłego września będziemy w Londynie. Znaczy września, pewnie lipca. <laughs>
Jak ci tam ogólnie mieszka?
Boziu, no jest cudownie. Ja jak się już nawet nie wiem ile, z 6 lat temu wyprowadziłam do Warszawy, z Żor, z mojego malutkiego miasteczka, to tak byłam zachłyśnięta tym miastem, tymi budynkami, ludźmi, restauracjami, architekturą, spacerowaniem i teraz mam dokładnie to samo w Londynie. Ciężko chyba, żeby jeszcze jakieś <laughs> większe miasto mnie zaskoczyło, chociaż liczę na Nowy Jork. Jeszcze nigdy nie byłam, a może mnie też zachwyci.